Zaczynamy właśnie trening. Pierwszy etap jest to rozgrzewka. Jest to bardzo ważna część treningu. Przygotowujemy nasze mięśnie do pracy. Rozgrzewka składa się z części aerobowej. Później przejdziemy do części, gdzie będziemy rozgrzewać stawy. Rozgrzewkę aerobową możemy wykonywać zarówno na bieżni, jak również na rowerach stacjonarnych, ergometrach czy, czy steperach. Czas trwania naszej rozgrzewki to jest mniej więcej dziesięć osiem minut. Tak żeby również nie, nie zmęczyć się rozgrzewką, żeby nie wypalić za bardzo glikogenu, który będzie nam potrzebny podczas, podczas treningu. Jeśli chodzi o tempo, no to powinno być umiarkowane. Przygotowujemy nasze płuca do pobierania większej ilości tlenu. E, rozgrzewamy przy tym również nasze mięśnie.